Tu właśnie sobie płynie taki mały strumyk, przez który muszę przeskoczyć. No i to jest część tej wody, która właśnie przepływała przez tę tamę, przez tę barierę. A tutaj kolejny. I nie wiem, czy ta droga zaprowadzi mnie w jakieś dobre miejsce, czy za chwilkę będę musiał wracać. Niby jakieś ślady tutaj są porobione, jakie dziwne liście wielkie. I się robi trochę grząsko, a jak widzę, nie tylko ludzkie ślady tu są, to jest chyba jakaś racica dzikiej świni. Może nie powinienem tam dalej zasuwać, ale jeszcze chociaż do zakrętu spróbuję dojść. Zaczynam się tu już zapadać, chyba nie jest to dobry pomysł. Czegoż się nie robi z poświęcenia dla walorków, żeby im pokazać jakieś przemiłe i przeurokliwe miejsca. Byłoby super, gdyby mi się udało dojść do wodospadu tym skrótem. Nie musiałbym się wdrapywać tam do góry, gdzie jest asfalt. O dobra, cicho, coś się tu zrobiło, twardsza nawierzchnia. I znowu te wielkie liściory. Czuję się w, jak, w jakiejś puszczy. O, tam jest mostek. Gdzieś to chyba coś ten... Niezupełnie zabłądziłem. Ale właśnie gdy ta woda jest spiętrzona i ta tama pracuje, to w tej chwili byłbym na dnie wielkiego rozlewiska. Tak to chyba właśnie działa. Wilgoci tu nie brakuje, stąd ta roślinność jest tak wybujała, że to aż się niewiarygodne wydaje. Dobra, idę dalej, bo jakieś robale mnie tu zaczynają atakować. O, może na słońcu będzie to mniej uciążliwe. O, tu nie tylko jest mostek, gdzie widzę barierkę jego białą. Pewnie też widzicie, ale jest tam jakieś coś w rodzaju takiej jakiejś, nie wiem co to jest. Zapora jakaś kolejna, ale tu jest dobre podejście, zaraz zobaczymy. A, tu generalnie jakimś dobrym samochodem to by dało radę przejechać, chociaż woda płynie w poprzek tego szlaku.
Pięknie, a tu mam kamienie. Stanę sobie na nich i będę mógł wraz z wami, tylko żeby mi się w głowie nie zakręciło, bo stoję tutaj ledwo co na takim małym tym. O, jak pięknie ta woda szumi. A tutaj płynie w dal, a jak patrzę w dół, to mi się wydaje, że ja płynę, bo woda się przesuwa i można stracić równowagę. Tam jest w oddali ta tama, na której byliśmy, bo mogę tak mówić śmiało chyba, byliście wraz ze mną. Dobra, jeszcze w drugą stronę popatrzę. Nie patrz w dół, nie patrz w dół, prawie jak w Shreku. No a tamtymi otworami w tym, w tym, to faktycznie jest rodzaj tamy. Jest chyba za zadanie ma e, lekko zwalniać pęd tej wody, bo widać, że tylko dolnymi otworami leci, nie ma jej zbyt dużo, ale piękne to jest. Uwielbiam górskie potoki, ma to w sobie coś niesamowitego. Woda jest taka żywa. Zresztą kiedyś słyszałem takie porównanie, żeby być jak górski potok, mieć w sobie życie, a nie takie, nie wiem skąd pochodzi to powiedzenie, ale teraz mi przyszło na myśl lelum polelum, takie, takie ciepłe kluchy, nie? Niektórzy tak mają, ja czasami też niestety. Już mi ktoś to nawet kiedyś zarzucał złośliwie. No cóż, bywa i tak. Dobra, schodzę stąd, póki się nie skąpałem i idziemy dalej. Może się mi uda dojść do tego, do tej budowli z tymi otworami, gdzie ta woda się przedostaje. To za chwilkę się widzimy ponownie. Teraz nastąpi moje działanie z kategorii poświęcenie i mam nadzieję, że nie zjadę zaraz. O, na tyłku. Dobra, udało mi się zbiec. Tu jest mój cień, bo jak mówiłem, a dzisiaj w ogóle w kurtce jestem, bo jest już chłodno. Nie wiem, chyba około piętnastu stopni. Lekki wiatr wiał. W słońcu jest jeszcze przyjemnie. Natomiast e, gdy nie jest się na słońcu, no to bywa trochę chłodno. Zobaczcie, ten rwący potok, ta kipiąca pianą woda zsuwająca się z kamieni. Coś pięknego, po prostu coś pięknego. Mnie to zachwyca. Niby nic takiego, ktoś powie, no zwykłe kamcory i woda. A mnie to już tak bardzo zachwyca. I moje myśli w takich zakątkach jak ten płyną w stronę Pana Boga, który tak pięknie stworzył ten świat, bo przecież i woda, i powietrze, i rośliny, i te wszystkie kolory, to jest Jego wspaniałe dzieło, Jego wynalazek, Jego pomysł po to, żeby radować człowieka, żeby powodować, że będzie się czuł dobrze na tym świecie. I tak mi w takich chwilach przykro, że ludzie, nie doceniając tego wspaniałego daru, tak wszystko robią na odwrót, nie doceniając właśnie Bożych darów dla człowieka.
No nic tam, ale jesteśmy na tym, jak to się mówi, zwykło mówić, łez-padole. No i tak to już jest na tym świecie. Dlatego z nadzieją patrzymy w przyszłość. Pięknie, bo jeszcze to słońce, <laughs> jakieś odblaski tutaj daje, flary takie powstały. Świetnie. Chwilkę pozwólcie, że zamilknę. Posłuchajmy tego szumu przepływającej wody. Mam nadzieję, że on się w miarę ładnie dla Was nagra. Aj, mógłbym tak siedzieć i siedzieć i słuchać, ale za długo nie chciałbym tutaj bawić, no bo nie chwil, za chwil kilka, no może z godzinę jeszcze zostało tego dnia, ale nie będzie już tu tak pięknie i tak przyjemnie, a już tym bardziej tam, gdzie jest wodospad, o którym Wam wspominałem, no to już niewiele by było w tym czasie widać. Nic tam, idziemy dalej. W ogóle ta zapora tutaj, tama, czy jakkolwiek to nazwać, jest zbudowana z kamieni, z małych, drobnych kamieni, które zostały ujarzmione przez spięcie ich jakimiś yy, siatkowymi drutami. Myślę, że tam uda się wejść na górę i uda nam się to zauważyć, jak to jest zrobione. A tutaj jest to miejsce, po którym zbiegałem. Zbieganie było dosyć trudne, ale myślę, że z podejściem będzie odwrotna sytuacja, też będzie trudne, a dla mnie jeszcze dodatkowo męczące z racji tego, że pod górę. E, nie, nawet nie jest tak źle. W tym, w tej sytuacji wchodzenie okazało się prostsze. Obawa dotyczyła tylko tego, że no, ta ziemia taka była dosyć śliska. Idę takim wąwozem właściwie, a po mojej lewej i prawej stronie są wysokie zbocza, niemal pionowe góry. O, i z tej, i z tej. No tutaj mam za mały kąt widzenia w tym aparaciku, żebyście mogli to tak szeroko widzieć jak ja. Ale tutaj, o właśnie widać, widzicie, skała jest całkowicie pionowa. I tam aż do góry, do góry, do góry, do góry. I dopiero tam jest pewnie ze sto. Nie, może sto to nie. Ale wysoko w każdym razie. Chciałem powiedzieć metrów.
Ciekawe, czy da radę wejść na tę zaporę. Nie, widzę, że tutaj jest no, jakieś lewe wejście tam jest, ale już nie będę łamał jakichś tam zasad, a zasady chyba są takie, że skoro tu jest barier-, barierka, to tam się wchodzić nie powinno. A te kamienie, o którym wam mówiłem, no wyglądają mniej więcej tak, że są takim siatkowym drutem spięte i dzięki temu stanowią taką tamę. I znowu mi przychodzi na myśl, że małe, drobne uczynki, jeżeli są spięte siateczką, dajmy na to z miłości, właśnie, miłość jako takie spoiwo naszych malutkich nawet wysiłków, tak jak te kamienie są malutkie, może powodować wielką tamę, zaporę dla atakującego człowieka zła. A po tej stronie, jak widzicie, już trochę tego zła, znaczy się wody. Ojej, czy wy mnie w ogóle rozumiecie? Co ja tu wygaduję? Ale trochę tej wody się nazbierało. I trochę brudów różnych, które ta tama spinana miłością powstrzymała. Ha! No dobrze. Aj, Rafciu, Rafciu, co ty opowiadasz? W ogóle my cię nie rozumiemy. Nie no, rozumiecie, przecież wy jesteście tak samo jak i ja, walorkowi. Na swój sposób zwariowani. Nie obrażajcie się, przecież to są atuty. Trzeba być trochę wariatem w tym świecie, przynajmniej w oczach tego świata. Za takich uchodzimy. No dobra, a tutaj mamy kolejny piękny widok i tutaj... O, tutaj woda gdzieś płynęła, bo widzę, że jest mokro, nie wiem skąd, może po jakimś deszczu, bo chyba na razie tak wysoki poziom nie był. O, a tu są te otwory, którymi ta woda wydostaje się na tamtą stronę. Z tej strony wyglądają one tak. Tych dolnych oczywiście nie widać, ponieważ są pod wodą. No, a tutaj sobie znowu płynie strumyczek zwolna. Gdy strumyk spłynął zwolna, rozsiewa. Coś tam ma i mam problemy ze słowami, więc nie będę śpiewał. Uhuhu, wilki zjadły człowieka. Albo raczej uciekając przed nimi zgubił buta, miejmy nadzieję, bo tylko buta widzimy. A, i część, i część ubioru, ale nie widać żadnych obgryzionych kostek. Dobra, mogę iść. Zrobić coś pożytecznego dla przyrody, nakarmić sobą wilki. Nie no, chyba nie ma tutaj takich okoliczności, bo tak sobie żartuję. A potem będzie jak czerwony kapturek.
Babciu, babciu, dlaczego masz takie duże oczy? Żeby cię lepiej widzieć. Babciu, babciu, a dlaczego, skracam, masz takie duże zęby? Żeby cię lepiej zjeść. O, tutaj w tej zieleni w ogóle są skały. Bardzo piękne, gołe skały, to znaczy trochę omszone. Dobrze to odmieniłem? Od mchu to pochodziło słowo omszone, czyli otulone mchem. Tak samo jak i tutaj. Tego dokładnie nie widać, ale ja widzę te skały. A jak się przyjrzycie, to może i wy dojrzycie. No idę tu już jakiś kawałek. Ciekaw jestem, mam taką cichą nadzieję, że dojdę do tego miejsca, gdzie jest ten wodospad, do którego chciałbym iść, bo gdybym miał do niego iść naokoło, oj, to teraz bym miał bardzo długą drogę. Tej tamy już tam prawie nie widać, oddaliłem się od niej, no chyba z pół kilometra. A zatem wracając, idąc do góry i z powrotem górą, to by była długa wyprawa. A wolałbym już tego uniknąć. To by było super skrótem, gdyby tu się znalazło przejście. Widzę kolejny zakręt, ale to jeszcze nie jest to miejsce. Dróżka dalej prowadzi. Więc dobra nasza, idziemy.